Witam serdecznie, Michał Miłowski. Dzisiaj chciałem porozmawiać z Wami o kokpicie, o kierownicy i o tym, co się na niej znajduje i jak to sobie zorganizować, jak ja to sobie zrobiłem i jak do tego dochodziłem, bo troszkę mi to zajęło i stworzyło mi to <laughs> wiele problemów. Także chciałem się dzisiaj z Wami podzielić tym, do czego ja doszedłem, jak to zrobiłem i mam nadzieję, że Wy też jako feedback pokażecie mi, jak Wy rozwiązaliście swoje kokpity w swoich rowerach. Także zapraszam na film. Tak wygląda obecnie mój kokpit. Jest uporządkowany, jest w końcu miejsce na ręce, jest miejsce też na to, żeby mm, przyczepić tutaj pochwyt od GoPro, tą moją klamerkę. Na pewno e, widzieliście to na moich filmach. No i słuchajcie, co tu przede wszystkim znikło z tego kokpitu? Znikła ta lampka. I to znikła z dwóch powodów. Po pierwsze, że zabiera miejsce na kokpicie i to nawet nie mało tego miejsca. To jest pierwsze. Po drugie, nie da jej się ładować z powerbanka w trakcie jazdy. Ona jest w ten sposób zrobiona. Zobaczcie, trzymam kamerę jedną ręką. I z jakiegoś dziwnego powodu nie chce się mi ładować przez żadnego powerbanka. Dlatego z tych dwóch powodów ona e, będzie lampką zapasową na moich wyjazdach, bo a kolejną sprawą jest to, że w tym trybie takiego mocnego świecenia zimą to ona mi świeciła pół godziny, może czterdzieści minut. Natomiast w tym trybie migającym e, działa cały dzień i ma fajny stroboskop, dlatego ona zostanie moją lampką awaryjną na pewno na długie wyjazdy. E, Drugą rzeczą, którą ostatnio mogliście zobaczyć na moim filmie, bo ja to kupiłem do mojego M T B, co jeszcze w zeszłym roku do września jeździłem, to miałem uchwyt na rower. Wrzucam tutaj przebitki, tylko on ma dwa problemy. Dosyć szybko i wygodnie dobywa się z tego telefon, ale na postoju. Jedną ręką jest to bardzo trudne, no i może grozić wywrotką albo utratą telefonu, czy samym upadnięciem i rozbiciem telefonu. Dlatego to jest motocyklowy i on się spisał, naprawdę się spisał. Jeżeli ktoś często nie dobywa telefonu, żeby zrobić zdjęcie, czy coś nagrywać w trakcie jazdy, no to okej, to go mogę ze szczerym sercem polecić, bo na pewno telefon żaden Wam z tego nie wypadnie. Jest to bardzo mocne i daje dużo możliwości. Kosztowało mnie chyba sto dwadzieścia złotych, także w sklepach motocyklowych takie coś powinniście dostać. Tu jeszcze był kabelek, można było ładowanie podłączyć, no ale ja to tutaj brutalnie obciąłem, bo no nie mam akumulatora w rowerze, żeby ładować, chyba że do jakiegoś powerbanka przeprowadzicie. Dlatego to wywaliłem i długo myślałem, jak rozwiązać sprawę mocowania telefonu na rowerze i tak to zrobić, żeby to było w miarę uniwersalne i żeby no nie było też przede wszystkim drogie, żebym mógł to Wam polecić. I znalazłem idealne, moim zdaniem, rozwiązanie.
No, już Wam pokazuję. Chodzi o to, że dokupiłem za dwanaście złotych na Allegro. Postaram się Wam wrzucić link do tej aukcji. Taki przylepiec, który jest od GoPro. I co mi to daje? Daje mi to to przede wszystkim, że jak zdejmiemy sobie licznik Garmina, to jest bodajże osiemset dwadzieścia czy osiemset trzydzieści, mniejsza o to. Jak zdejmiemy ten licznik Garmina, możemy w każdej chwili sobie wpiąć tutaj, ło, spadło mi tam to, wpiąć sobie tutaj telefon i już Wam mogę powiedzieć, przejechałem tak ponad trzysta kilometrów w różnym terenie i mi nie odpadł. Mało tego, znalazłem jeszcze od mojego starego zegarka takiego do biegania Garmina taki uchwyt, który kiedyś miałem zamontowany na mostku w moim M T B i wykorzystałem to i mogę sobie w tej chwili przypiąć jedno jakby i drugie, co już na ostatnim filmie widzieliście, jak w ten sposób jechałem. No i co mi to daje? Daje mi to pierwsze to, że telefon praktycznie w każdej chwili mogę jedną ręką, tak jak widzicie, w bardzo prosty i szybki sposób i przypiąć, i odpiąć, i sobie cyk, zrobić zdjęcie, nagrać coś na Insta, przypinam z powrotem telefon, jadę dalej. Drugie, że mogę właśnie wykorzystywać sam ten uchwyt od Garmina i robić to tak, jak już tu Wam wcześniej pokazałem, dokładnie tu. To jest raczej takie pewniejsze, bo tu mamy gumki. No i oczywiście ta gumka kiedyś może mi się któraś zerwać i ten telefon mi spadnie. Ale to no raczej nie sądzę, bo nie zdarzyło mi się to nigdy na, na szosie, ani nigdy na M T B, gdzie jeździłem po gorszych terenach. Kolejną już widzicie, kolejnym rozwiązaniem, na które jeszcze wpadłem, to jest przy okazji zmiany lampki trafiłem na to, że Garmin robi lampkę, ale nie tylko Garmin, i że pod tym uchwytem, czego nie wiedziałem, i pytanie, kto wiedział, że jest oryginalnie uchwyt. Zobaczcie, tu jest uchwyt i wystarczy dokupić sobie coś takiego i można przykręcić naprawdę dowolną lampkę. No może nie dowolną, ale taka, która umożliwia, a jest ich naprawdę sporo, bo bodajże Bontragery, no jest masę takich przejściówek i możemy sobie podpinać. O, i możemy sobie podpinać i też już przejechałem na tym trzysta kilometrów, więc no nie odpadnie to. Można sobie to porządnie dokręcić. No i zmieniłem tą lampkę na Garminową, którą mogę oczywiście ładować w trakcie jazdy i to działa powerbankiem. Do tego dzwonek.
Dzwonek oczywiście Knoga, który na pierwszy rzut oka się nie rzuca w oczy, nie szpeci i fajnie działa. Także tak rozwiązałem mój kokpit i myślę, że to rozwiązanie już zostanie ze mną naprawdę na długo, długo, bo nic ciekawszego nie wymyślę. Oczywiście jeszcze możecie, mm, dokupiłem sobie osobny pokrowiec i ten zawsze tutaj trzymam na stałe, bo z tym niestety no nie próbowałem przez kilka dni chodzić z tym, ale to jest jednak niewygodne, ten telefon tak dziwnie leży, więc po prostu sobie przykładam ten pokrowiec, który też kupiłem za trzydzieści złotych, także wydatek, który poniosłem, to było dwanaście plus trzydzieści złotych, to akurat miałem, uchwyt miałem, więc no idealne rozwiązanie, które Wam z czystym sercem polecam. A Wy dajcie proszę znać, a najlepiej pokażcie zdjęcia, jak Wy rozwiązaliście swoje kokpity na rowerze. Może znaleźliście jakieś jeszcze lepsze i ciekawsze rozwiązanie. I teraz padnie pewnie jedno pytanie. Po cholerę ci telefon na rowerze? No niestety, nie wszyscy mają tak dobrze. Ja jestem przedsiębiorcą i muszę często jeszcze odbierać telefon. Michał Miłowski, słucham?
Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jestem zainteresowany.
I nie zawsze mm, muszę się zatrzymać, bo często mogę to zrobić po prostu na głośno mówiącym, bez słuchawek i odebrać ten telefon, dowiedzieć się, o co chodzi, przekierować rozmowę na kogoś innego i tak dalej, i tak dalej. Ale druga, bardziej jeszcze taka przyziemna sprawa i bardziej, można powiedzieć, przydatna, to ci, co mało jeżdżą albo nie jeżdżą długich tras, to tego nie wiedzą, a ci, co jeżdżą długie trasy, to to wiedzą, że Garmin może nam się rozładować, ale przede wszystkim yy, możemy pomylić trasę i na Garminie jest, przynajmniej mi, dosyć trudno i niewygodnie odnaleźć właściwy kierunek. Jeżeli mam telefon, mogę go wyjąć z tej torebki, przypiąć i zobaczcie, w prosty sposób, na przykład na, na aplikacji Komoot mogę pewne rzeczy sobie szybko oddalić, sprawdzić, sprawdzić kierunek, gdzie ja jadę, gdzie ja jestem i tak dalej. I jest to naprawdę łatwe i proste. Dlatego ja potrzebuję ciągle telefon. Słuchajcie, mam nadzieję, że dla kogoś tego typu film będzie przydatny i dajcie znać, czy robić tego typu filmy ze swoich doświadczeń, <laughs> bo ja tylko na tym, można powiedzieć, najwięcej bazuję. A ja tymczasem, słuchajcie, przypinam wszystkie moje torby bikepackingowe, bo już jutro, a jutro mamy dwudziestego ósmego kwietnia, startuję na nad Bałtyk. Jadę rowerem nad Bałtyk. Mamy majówkę, yy, mam do przejechania trzysta siedemnaście kilometrów albo trzysta czterdzieści trzy, jeszcze zależy, jaką drogę wybiorę. I na około dwusetnym, dwustu pięćdziesiątym kilometrze mam zamiar się przenocować na dziko, gdzieś w lesie nad jeziorem w hamaku.
I na drugi dzień jechać dalej. Także to będzie pierwsza moja taka noc na dziko, można powiedzieć. No na pewno pierwsza noc w hamaku. Na dziko może nie. Także zapraszam już teraz Was na film, który się ukaże za jakiś czas, Was poinformuję. No i trzymajcie za mnie kciuki, a jeżeli ktoś chce e, widzieć szybciej, jak przebiega mi ta przygoda, to zapraszam na Instagrama, gdzie tam będę na bieżąco wrzucał relacje. Także dziękuję Wam za oglądanie, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Hej!